Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zagramy Kubodziej Boss taki, bo będę miał, zobaczycie zaraz cheaty, Kubodziej odpala, będzie miał 100 serduszek i zbroję taką kozacką, widzieliście już na miniaturce, versus po prostu jakieś prosy mi tutaj, nie wiem, czy to są prosy, no ale ja mam tutaj itemki. W sumie ten challenge ma jedno takie <laughs> utrudnienie, gramy oczywiście prywatną gierkę na derpmc na serwerze, na który was oczywiście zapraszam. Dobra, obudujmy troszkę oczywiście bedzika na początek. Teraz nie mogę sobie polatać, porozwalać bedy na początek. To jest delikatne utrudnienie, ale mam te serduszka, mam tą zbroję, nawet jak spadnę, to no oczywiście ją sobie od nowa daję. Nie jest, że mogę ją tylko raz sobie <laughs> nadać, bo to by było bez sensu. Nie miałbym żadnych szans, by sobie kupowali jakieś fireballe normalnie, ludki. A nie, 32 wełny mi nie starczy niestety. Wypadałoby pójść na jakiegoś gościa słabszego albo lepszego, nie mam pojęcia. Jak macie jakiś pomysł, moi drodzy, na usprawnienie tej wybitnej serii, to naprawdę polecam serdecznie. Zastanawiałem się, może tak jak mnie widzowie już rozwalą, to może starcie widzów na koniec tych, co przetrwali. Nie mam pojęcia, może byłoby trochę niesprawiedliwie, ale zawsze coś ciekawszego, byśmy zobaczyli, kto jest prosem. Ale to by było też troszkę losowe oczywiście, więc musicie się nad tym zastanowić i powiedzieć tak, nie, co byście chcieli. No mam, no ja jeszcze mam złotą, tę, <laughs> diaksową zbroję, bo 100 serduszek by mi nie wystarczyło. Bo ja bym był zbyt dużym nubem oczywiście, więc mam jeszcze... Nie, nie! Gościu mnie klepie już normalnie, ale on nie wie chyba, że musi mnie zrzucić, żeby mi cokolwiek zrobić. Dobra, pierwszego gościa już nie mamy na ezie, pięknie, bardzo mi się podoba. No nie chciał mnie zrzucić, ale pozdrawiam, bardzo fajny widz tutaj, dobra, elo. Nie, gorzej jak na mojego beda teraz są i się, nie, żeby nie sfokusowali się, dobra, z drugiej strony idę. Nie, on ma jakieś... O! Co się stanęło? Co się stanęło w ogóle? Nie wiem, o co tutaj chodzi. <laughs> Czemu tak? Dobra, szybko bierzemy. Dobra, zbroję se później aha. Aha, już beda nie ma. Aha, super, super idzie challenge na razie. Wybitnie, naprawdę. Dobra, teraz muszę być Thanosem w swojej bazie. Gorzej jak przyjdą naraz wszyscy, nie? Ale już, że ja straciłem na początku beda, boż. Dramat, melodramat, naprawdę, moi drodzy. 3 minuty są i już przegrywam. A Jezus Maryjny, no Boże. Dobra, <laughs> kupmy sobie jakiś mieczyk chociaż na pocie. Nie no, tyle osób, dwie osoby nie starczą na mnie tutaj. Musiałoby ich być znacznie więcej, ale ja wam nie pozwolę tu.
Lecę na was tutaj, klepa Bedwars normalnie, jeden tutaj, ale będzie final kill, bo ten nie ma beda, dobra, pog jump totalny. Dobra, ja robię tak, Patty, o nie, zrzuciła mnie, ale dobra. A gdzie ona ma beda? A, tam ma bedzika, to zaraz się do niej wybierzemy oczywiście. Oj, ta zbroja troszkę się niszczy, ale no nieważne, <laughs> nieważne. Aha. Aha, dobra, Boże, bo myślałem, że się mikrofon nie nagrywa, ja w drugim programie mikrofon nagrywam, ale ze mnie dzban, Boże święty, już tak myślę, Jezu, czy mi się dźwięk nie nagrał, Boże, jaki ja głupi jestem, ale całe szczęście to w drugim programie nagrywam. Dobra, ale oni mogą na mnie zeskoczyć, kurczę, blade, no. Jednego wyeliminowałem, ale dalej to już będzie ciężej, normalnie, będę musiał na patyku wiać. O nie! No, no, super, <laughs> super. Dobra, cięcie, moi drodzy, małe cięcie, zaraz wracamy, druga arena. Dobra, jest druga arena, moi drodzy. Poprzednia to był dramat, melodramat. Bączek, sorry, ale na drugą arenę się nie złapałeś, bo za dużo chętnych było. No ale na pierwszej chociaż byłeś, chociaż w ogóle ciebie nie spotkałem niestety. No, no takie mam małe szanse z tego, co zauważyłem. Może jakimś cudem mi się uda. Zobaczymy. Ostatnio był dramat, melodramat, muszę lepiej beda obudować. Nie wyszło mi, miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie mi znacznie lepiej, bo jak nie, no to cóż, jak drugi raz pod rząd dwie arenki w odcinku przegram, no to już nie będę zbyt dobrym graczem, zdecydowanie, to już ja nie jestem dobrym graczem, żeby nie było, ale tak to już będę dramatycznym graczem. Jak tyle razy już przegram, ani razu w tej serii nie wygrałem, <laughs> więc miejmy nadzieję, że tym razem się to stanie. Ja wybrałem sobie taki challenge, byłem stuprocentowo przekonany, no jak oni mnie takiego Thanosa tu pokonają w ogóle? Ja mam jak zbroję i 100 serduszek, no ale później wpadłem na pomysł, no przecież mają łuki, mają firebole, mają te wszystkie zabawy, jeny. Tak, Zosia, nagrywam odcinek, pozdrawiam serdecznie. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, dobra, lecimy, no ale no teraz, no moje szanse spadają przez to, jak sobie to uświadomiłem, więc muszę jeszcze lepszy challenge sobie wymyślić, coś na co nie będą mieli żadnych szans, no chociaż takiego challenge'u raczej nie ma, to bym musiał mieć gamę moda <laughs> chyba. Nie no, gamę moda nie będę odpalał. Nie wiem, Bączek, czy będzie jeszcze jedna, raczej nie, bo już tu będę miał 6 minutek nagrania, a to mi styknie. Myślę, że nawet więcej będę miał tego nagrania, więc nie będzie kolejnej areneczki. Dobra, spróbujmy na niebieskiego pójść za 18 sekund. Możemy go rozwalić. Miejmy nadzieję, że to ja go rozwalę, a nie on mnie. Wystarczy, żeby mnie nie zrzucił. O nie no, na beda już mi idzie. Nie no, Grzesak już mi na beda idzie w ogóle, ja nie wiem. Nie! No i spadłem.
Bo nie zdążą mi beda rozwalić. Chociaż zależy za ile będę. Zanim ja cheaty odpalę, to też nie jest szybka sprawa, bo ja szybki tu nie jestem niestety. Dobra, mam cheaty odpalone, mieczyk trzeba sobie jakiś kupić, bo tak na zwykłym mieczyku to nie pociągniemy. Czy oni już tu do... A, tu się kryją. Tu się kryją! Myślisz, że masz ze mną szansę w takiej klepie normalnej? Nie masz szans, ja mam 100 serc, ziombel. <laughs> Dobra, Grzesak też myśli, że masz... A, rzucił mnie, super. Czy ja 3 areny będę musiał grać? Czy będzie aż tak dramatycznie? No proszę państwa, no czy aż tak dramatycznie będzie? No chyba nie. Całe szczęście nie rozwalili tego beda. Zobaczmy, jaki jest jego stan. Dobra, mam beda cały czas, całe szczęście. Nie zniszczyło się, bo tu jest zbagowany troszkę na prywatnych gierkach. Całe szczęście to mnie uratowało. Ale coś tak bił mocno ten Grzesak, nie wiem, nie wiem. No nie, no ilu na mnie idzie, no co to się dzieje? Dobra, ale teraz nie mogę pozwolić, żeby mnie zrzucili. Za wszelką cenę muszę tutaj klepać się z nimi, to mam 100% szansę, że ich wszystkich sklepię. Niech sobie pouciekają, a ja tu będę tak kampił sobie, bo nie ma szans. Ja se znowu wezmę 100 serca, co mi tam XD S. O Jezu, już myślałem, że wywali mnie, co się stanęło. W ogóle nietoperki spychamy, no jo, Kuba, no już byś chciał spychanie mnie robić, no nie będzie tak łatwo. W sumie nie mam co zrobić w tym momencie. Jedyna szansa to patyk, ale to muszę się uzbroić lepiej, no ale jak wszyscy naraz do mnie przyjdą, to też mogę mieć małe szanse, ale ja nie mam beda, oni wszyscy mają beda, więc mogą próbować do woli, mogą golemy sobie kupować. Dobra, ja spróbuję. Będzie próba, ale mogę stracić na tym, jeśli mają firebola albo nietoperki w dużych ilościach, albo patyk nawet mają, to moje szanse nadal spadają. Miejmy nadzieję, że tych wszystkich udogodnień nie mają. Chyba że ja sam spadnę, bo jestem dzbanem. O nie, coś mi na forum przyszło w ogóle, coś się stanęło na forum Derpa. Nie, byle mnie nie zrzucił, byle mnie nie zrzucił. Dobra, jest. Nie, no, nie, <laughs> czemu? Czemu to się stało znowu? Nie ma szans, po prostu nie ma szans. Teraz to już przegrałem jak nubiarz totalny, Boże święty. No i GG se piszą, no. No nie pykło znowu, no nie, no dobra, trzecia arena, cóż mi tam, trzecia. Dobra, jesteśmy na trzeciej arenie, teraz im zakazałem używać nietoperków, to możliwe, że z jakieś szanse mi da, miejmy przynajmniej taką nadzieję, gorzej jak nie, gorzej jak będą nadal robili te nietoperki albo coś w tym stylu, to będzie dramat, melodramat. Tak naprawdę powinienem zakazać im wszystkich gadżetów, ale jestem dzbanem i nie pomyślałem o zasadach gry.
Tak, tak, oczywiście. Ja i pomyślenie o odcinku. Wymyślę sobie pomysł i nie przemyślę go. Gratulacje dla mnie. Dobrze, Kwaks, dobrze, nie ma problemu. Przypomnienie, no super, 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 Loxer, że przypominasz. Dobra, muszę szybciej na nich pójść, bo tak to mam jakie... Aha, wydałem wszystko na to, to nie pójdę nigdzie. Wełną obudujecie, on nigdy nie nożyc nie kupuje. A żebyś się nie zdziwiła, Patrycjo, droga, tutaj, że nagle nożyce kupię. Chociaż nie kupię. <laughs> Chociaż raczej nie kupię, bo nie chce mi się po prostu czekać, żeby mieć 20 tego albo coś. Głupi jestem po prostu często i zapominam o nożycach w ogóle całkowicie, więc dramat, melodramat, no ale no cóż, bywa i tak. Ale póki jeden jest koło mnie, to mam szansę, póki taki grzesak jest na przykład, no to moje szanse są wysokie tak naprawdę, ale jak przyjdzie mi trzech takich grzesaków nawet, to już moje... Ale sam Jezu, to tak czego jeszcze nie grali, no to widzieliście, że on mnie dotknął, ale tak naprawdę to ja sam spadłem, więc głupio trochę, głupio. No coś nie pykło, te nietoperki trzeba było wyłączyć, bo to przez nie przegrywałem, tak mi się wydaje przynajmniej, bo te nietoperki za dużo im dawało, 6 nietoperków naraz to na ezie mnie zrzucało, w ogóle nie było żadnych szans, żebym ja coś zrobił. Znowu spadłem, Boże święty, co ja robię normalnie, <laughs> ciągle spadam, jeszcze z drugiej strony na mnie lezą, no nie, no po prostu, no nie, <laughs> no nie, nie, no trzeci idzie na mnie, no już moje szanse spadają, super, super, no dobra, całe szczęście zwiałem, dobra, póki jestem tutaj, to mam 100% szansę, tu mnie klepcie, tu, po kolei, zobaczymy, czy sklepią mnie normalnie, klepą Minecraft, czy będą chcieli mnie zrzucić normalnie znowu, no bosko, tak, nie róbcie tego. No, <laughs> nie, no dobrze, dobrze, Patty, niech tak będzie. Bardzo mi się to podoba. O nie, obudowali mnie jeszcze, o co tutaj chodzi? Czemu tak? I co ja mam tutaj bezczynnie stać? Normalnie nudny odcinek będzie. No, golema, nie no, golema mi chcą dać. Nie no, chodźcie tu jeden z drugim, widzę tu. O, Jezu, laga jakiego miałem, co się stanęło. <laughs> Dobra, lecimy. Spróbujmy ich. Nie, ale głupio, ale głupio, Jezu. Nie, bo, no nie, bo, o dobra, zwiali stąd. Całe szczęście, udało mi się zwiać, całe szczęście, jakimś cudem. Większość jest w swoich bazach, daleko, daleko, dobra, lecimy, to przegram raczej przez to, ale lecimy na Loxera. Może to mi da jakiekolwiek szanse. O nie, nie no, zrzuci mnie, no kurczę, <laughs> Nie, trzeci raz. Dziękuję za oglądanie, jest dramat, melodramat. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem na pocieszenie, napiszcie smutną minkę w komentarzu. Elo 320, pa. Pa, pa, miłego dnia oczywiście.